Dzień dobry bardzo, drodzy Państwo, Liga Red Box Gra. Dzisiaj jesteśmy w Sopocie w Galerii sześćdziesiąt trzy, jak widać, a moimi Państwa gośćmi są mój stary dobry znajomy, znajomy Krzysztof Bąk. Cześć. I mój nowy dobry znajomy Grzegorz Rasiak.
Dobry to się okaże. Dzień dobry.
Właśnie, co się okaże. Grzegorz, to pytanie do Ciebie na początku, bo grałeś w ligach Red Box. Mam nadzieję, że powiesz, powiesz o tym dwa zdania. Łatwiej jest być gwiazdą T-Mobile Ekstraklasy czy Red Boxu?
No bez wątpienia. Przede wszystkim warto się ruszać na boisku i myślę, że taka idea jak Liga Red Boxu dla kogoś, kto jest amatorem, jest jak najbardziej słuszna.
Wiesz?
Ja miałem wtedy siedemnaście osiemnaście lat, z kolegami graliśmy, będąc zawodnikiem Warty, dla, dla zabawy, dla przyjemności. No i tak się zaczęło, że później zacząłem grać profesjonalnie w seniorach, że się okazuje, że na Redboxie można się wychować nawet i zostać reprezentantem Polski.
No właśnie, tak jak, tak jak Twój przykład wskazuje, nie wykluczasz jeszcze kiedyś powrotu do lig Redboxa? Redboxu?
Niczego nie wykluczam.
Mhm.
Jeszcze mam nadzieję, że kilka lat pogram w piłkę na profesjonalnym, wysokim poziomie, a dla przyjemności jak najbardziej. Myślę, że z Krzyśkiem może zmontujemy jakąś ekipkę raz po raz pograć. Wiadomo, że no,
Czy to w Gdańsku, czy to w Poznaniu, tak? Raczej w Gdańsku.
no czy w Warszawie, kto wie.
Czy w Warszawie? No właśnie.
Wiadomo, wiadomo, w Poznaniu jest liga, w Gdańsku jest liga. No, myślę, że kilka razy zagram, żeby były prezes, a tata a obecnego prezesa Roberta i Macieja e, przypomniał sobie, że jeszcze mogę u nich pograć.
Mhm. Że jest ktoś taki jak Rossi. Krzychu, przed programem rozmawialiśmy tutaj chwilę w kuluarach i okazuje się, że nawet dla Was zawodowców jakby rozmowa o amatorskiej lidze piłkarskiej może być frapująca, bo rozmawialiśmy tutaj o taktyce, o tym, jak, jak grają poszczególne ekipy. Czyli idea jest trafiona tak naprawdę.
No zdecydowanie, bo tutaj można dać na przykład, że y, coraz większą popularnością na świecie cieszy się e, e, futsal, tak?
Futsal. Mhm.
Który, który jest w sumie nie za bardzo odległym tematem, jeśli chodzi o właśnie Ligę Redboxa. Tutaj tylko jest y, inna nawierzchnia, jeśli chodzi o ilość, skład zawodników, ilość zawodników na, na, na boisku. Wszystko się jakby bardzo zbliża do siebie, więc na pewno jest to, jest to temat przyszłościowy, którym, o którym warto mówić i który, który no, różni się troszkę tą piłką dużą, że tak powiem, gdzie się gra po jedenastu, aczkolwiek pewne zachowania, pewne jakby nawyki nie różnią się niczym, więc, więc jak najbardziej można tutaj znaleźć przełożenie na, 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 ten, na te mniejsze boisko z tego dużego.
Mhm.
I, i myślę, że wielu zawodników po skończonej karierze takiej w pełni profesjonalnej zdecyduje się na uczestnictwo między innymi w tej właśnie w lidze Red Boxa, w związku z tym, że ktoś, kto robi to, co przez całe życie i nie jest w stanie nagle odłączyć sobie, wyłączyć światła i powiedzieć, że nie będę, nie będę dalej grał, nie będę dalej się ruszał, bo, bo to jest, to jest nieodzowne, jeśli chodzi o nasz tryb życia i nasz, nasze spędzanie czasu w ciągu dnia.
Tak. Czyli kochani, do-, właśnie się dowiedzieliście, że zawodowiec Wam powiedział, że jednak to nie tylko kasa, ale pasja po prostu do, do piłki nożnej. Ale jeszcze tak, no, no nie uciekniemy od Lechii, yy, znaczy nie zamierzamy uciekać, ale na koniec o tym Redboxie, czy, czyli tak, u Ciebie, rozmawialiśmy kiedyś, że u Ciebie urodziło Ci się dziecko w Gdańsku, czyli jakby trochę Warszawy, trochę Gdańska, yy, czyli co, nie wykluczasz również yy, takiego ruszania się w, tak, w tego typu lidze, Redboxu chociażby, po skończeniu grania?
No ja akurat w tamtym tygodniu byłem na jednym ze spotkań, gdzie grają moi znajomi i tak sobie stałem z dziećmi i z żoną, oglądaliśmy.
Mhm.
Fakt, że było trochę zimno, aczkolwiek wesoło.
Chodzi o Dream Club, no to przypomnę, tak.
Tak, chodzi o zespół akurat <clears throat> Dream Clubu.
Mhm. Marka Luby, tak. Mhm.
No to akurat tak pół żartem, pół, pół serio powiedziałem żonie, że na pewno gdy kiedyś tam za kilka lat zawieszę buty na kołku, to, to na pewno będę chciał brać udział w tego typu meczach, tego typu rozgrywkach, w związku z tym, że żeby się nie zapuścić to raz, a żeby, żeby ta tężyzna fizyczna była w miarę podtrzymywana, bo niedobrze jest tak, gdy się tylko siedzi na kanapie, ewentualnie e, gdzieś tam pracuje i, i ten wysiłek fizyczny, ewentualnie ruch e, jest ograniczony. To dla, dla czystej jakby poprawy własnego samopoczucia i zdrowia myślę, że nikomu nie zaszkodzi, bo to jest raptem godzinka przykładowo biegania, więc, więc i tu można zaszczepić też dodatkowo to swoim dzieciom, swoim znajomym, więc, więc no, na pewno do, do tego typu spędzenia czasu yy, każdy ma tylu znajomych, że na pewno wielu, wielu chętnych się znajdzie.
Mhm. Nagrywaliśmy kiedyś program, Krzychu, yy, pamiętasz, jakby yy, reklamowaliśmy P G Arena, była taka makieta, prawda, i nagrywaliśmy taki, yy, taką naszą rozmowę. Co z tą P G Areną według Ciebie, kurczę, bo no, cały czas tam Lechii nie idzie, jakby yy, trudniej jest o zwycięstwo u siebie niż, yy, niż na wyjeździe. To nie można powiedzieć, że to jest zespół wyjazdowy, bo jakby nigdy nie był. W tej chwili, w tym sezonie jest podobnie, nie jest tak źle jak było, yy, kiedy, kiedy ta seria nie bez wygranej, nazywaliśmy to już remis areną, nie P G Areną. Teraz no, wygrana z Widzewem, to było to przełamanie, ale jest jakiś problem z tym, z, tą, z tym stadionem?
Nie, ja myślę, że nie, że to jest gdzieś tam w gazetach zostało rozdmuchane do jakiejś tam skali, nie wiem, ogólnokrajowej, że, że my mamy problem tutaj z osiąganiem jakichś dobrych wyników.
Mhm.
Ostatnie mecze potwierdzają to, że, że, że to wszystko po prostu było gdzieś tam wyimaginowane i wymyślone.
Że nie. Mhm.
No tak się nieraz mecze układają, tak się nieraz przeciwnik, kalendarz układa, że gra się z mocniejszym przeciwnikiem u siebie, a jedzie się na wyjazd do troszkę słabszego i, i, no i, no i, no i akurat w tamtym sezonie tak, tak było bardzo często, że graliśmy z tymi mocnymi u siebie i tam było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a, a, no, a w tym sezonie już jest zdecydowanie inaczej i myślę, że, że warto jakby zapomnieć o tym, co było i co się mówiło na ten temat, bo, bo my akurat nie przykładamy do tego żadnej, żadnej wagi, no ale gdzieś tam zawsze ktoś w mediach czy w gazetach podkreśli i cała jakby burza zaczyna się od nowa.
Mhm. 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 Dziękuję Ci bardzo. Rosji, teraz tak, jest nowy taki melanż, Mariaż w Lechii Gdańsk, doświadczony trener z nazwiskiem i jakby młoda kadra asystentów. Jest Kala, jest Heniek. Powiedz, no, po wynikach sądząc jest to dobry ruch, ale jak Ci się pracuje w takim teamie?
No, pracujemy się bardzo dobrze z tą Maćka Kalkowskiego znam nie od dziś, razem byliśmy zawodnikami Bełchatowa dobrych kilkanaście lat temu, no <laughs> powiedzmy dwunastu, e, więc znamy się naprawdę dobrze, więc e, akurat z nim współpracujemy się bardzo dobrze, z trenerem Kaczmarkiem znam się również, poznałem kilku innych trenerów, czy Heńka, czy, e, czy Sławka.
Mhm. Tak. Heniek to Krzysztof Brede, jakby ktoś tam z Państwa nie wiedział oczywiście. Mhm.
No właśnie, właśnie.
No, <laughs> tak.
E, I, i na pewno współpraca się układa bardzo dobrze. Jest e, nowa myśl szkoleniowa od młodych, e, stare zasady od, od trenera Kaczmarka, więc e, podobnie jest w kadrze. E, mamy wielu młodych zawodników, wielu doświadczonych i, i myślę, że ten, e, ten czynnik też decyduje o tym, że, że mamy szeroką, wyrównaną kadrę i, i chłop-, młodzi chłopacy mają od kogo się uczyć, kogo podpatrywać, kogo pytać o, o pewne zachowania na boisku i, i to procentuje.
No tak, no nie mogę nie zapytać napastnika o, o taką banalną historię, jaką, jaką jest bramka, sól futbolu. Ostatnią bramkę, którą strzeliłeś na P G Arenie, to strzeliłeś, zdaje się, w barwach Jagiellonii rok temu w wygranym meczu jeden zero z Lechią Gdańsk.
No faktycznie, faktycznie. W sumie, szczerze powiedziawszy, to był ost-, grałem tylko trzy razy na <laughs> P G Arenie, więc może z tego się to bierze.
Kiedy przełam... <laughs> No, mhm.
Się, to nie jest tak źle, nie?
O, to jednak trzydzieści, trzydzieści trzy procent skuteczności. No, tak.
Co prawda, no i, i prawdę mówiąc, yy, ani razu Lechia nie wygrała wtedy, bo <laughs> akurat jak Jagiellonia.
Mm, mm. No, właśnie.
Ale, ale na pewno przyjemniej się strzela bramki u siebie niż na wyjeździe i bo kibice bardziej to pamiętają, więcej ludzi jest na meczu, stąd też się bierze to, że ona wy-, wygrywamy na wyjeździe, nie wygrywa, przegrywamy u siebie, bo to się pamięta bardziej, a tak, tak, tak naprawdę to jest, gra się o, o trzy punkty w obu spotkaniach i, i na pewno kibice pamiętają bardziej, ale patrzymy na punktację, no to, to ona jest decydująca.
Tak.
No.
Mhm. A jest nieźle, a jest nieźle, jeśli chodzi o punktację.
Dla wielu, no bez wątpienia mamy Niewielką stratę do, do miejsca numer trzy, do miejsca numer dwa również, więc gramy teraz mecz u siebie.
Mhm.
Zrobimy wszystko, żeby zdobyć trzy punkty. Ostatni mecz u siebie w tym roku i,
A Rosji zrobił wszystko, żeby bramę jakąś strzelić na koniec roku.
i to myślę, że to jest idealny moment, żeby zdobyć gola.
Idealny moment, tak. Czekamy na to. A Krzysztof, jeszcze Ciebie o to samo zapytam, bo Ty jesteś jakby, nie powiem nestorem Lechii Gdańsk, no ale długo grasz już w tej, w tej drużynie i jakby przeżyłeś różne chwile. Za, za poprzedniego trenera i poprzedniego jeszcze, że ta sytuacja kadrowa była taka bardziej, bardziej zamknięta. Ci młodzi tak się rzadziej przebijali. W tej chwili trener Kaczmarek to jest znany z tego, że on lubi tak odkrywać parę nazwisk. No i grają totalnie małolaci. No i słuchaj, no, Adaś Duda już w poprzednim sezonie miał szansę na, na świetny, sędzia mu zabrał świetny debiut, bo bramka była przecudna i był, był odgwizdany <clears throat> niestety faul. E, teraz kolejny zawodnik wszedł i strzelił bramkę, siedemnastolatek. Jak, jak ty to widzisz?
Ja myślę, że to tak jak Grzesiek powiedział, że to jest
Mhm. No oni na was patrzą, oni się uczą od was, tak?
bardzo...
To są siedemnastolatkowie jednak. No.
Tak, to jest bardzo dobra sprawa dla nich, gdyż jakby nie patrzeć, to futbol juniorski bądź ten, ten mecze w młodej ekstraklasie to jest zupełnie inna bajka, jeśli chodzi o treningi i, i jakaś tam, może w mniejszym, ale zawsze szansa występu w ekstraklasie, bądź nawet i w drugiej drużynie.
Mhm. Tak.
To jest, to jest zupełnie inna szkoła, to jest zupełnie, zupełnie inna jakby inne pole bitwy, bo, bo futbol seniorski i futbol, futbol juniorski to jest, trzeba odgre-, odgre-, od-, odgrodzić grubą kreską.
Mhm.
No oni teraz mają taką możliwość, żeby, żeby trenować, żeby być na co dzień w szatni pierwszego zespołu, żeby się uczyć, żeby zbierać doświadczenie.
I to się, wiesz, na punkty przekłada jeszcze nadal. To jest ta sztuka.
Tak, to się przekłada na punkty, więc to jest niebagatelny jakby bagaż dla nich doświadczeń, który w tak młodym wieku już zdążą jakiś tam sobie uzbierać i to na pewno będzie procentowało dla nich, jako dla każdego z nich poszczególnie i no i też dla drużyny, miejmy nadzieję, w przyszłości, bo mm, chyba Lechia jest jedną z niewielu drużyn w polskiej ekstraklasie, która tak żwawo i tak odważnie wprowadza młodych zawodników.
Mhm. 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 No taka była Legia w zeszłym sezonie przynajmniej jeszcze, ale teraz, no tak.
Tak, no Legia też teraz widać, teraz właśnie widać, że Legia czerpie z tego e, wprowadzania w tamtym sezonie tej młodzieży, bo oni stanowią o, jakby nie patrzeć, stanowią o, o sile tego zespołu.
Mhm. Tak. Doświadczenia ich, tak. Mhm.
E, I, i, i tutaj ta, ta, ta podobnie można powiedzieć, że w tym sezonie się e, młodzi się uczą, wyniki jeszcze są e, jakby potwierdzeniem, że to jest dobra droga. Mm, jeśli oni zbiorą te doświadczenie, to w następnym sezonie, w następnej rundzie już może e, na pewno będziemy jeszcze silniejsi i jeszcze groźniejsi dla, dla, dla tych najlepszych.
Mieszkasz tutaj od niedawna w Trójmieście. Rozumiem, że Trójmiasto jest cudowne, najpiękniejsze miejsce na świecie i najlepsza liga Red Box i w związku z tym zostajesz, tak? Na dłużej. Dobrze mówię?
No, szczerze powiedziawszy, e, najpiękniejsze miejsce na świecie to nie jest, ale, ale myślę, że jeśli chodzi do życia, jestem z Poznania, e, ale do życia, ale do życia myślę, że jeśli bym miał gdzieś w Polsce, w Polsce mieszkać na stałe, to, to, to na pewno bym się zastanowił i, i myślę, że Trójmiasto jest optymalne pod względem tego, że jest blisko morza, że jest, że jest Liga Red, e, Liga.
To nie jest. Mhm. Mhm. Tak. Ale jedno z piękniejszych, no. Dobra. Przyjazne, tak? Mhm. No i ta liga. Red Box.
E, myślę, że teraz jakąś szybko jakąś firmę otworzę i, i będę prezesem swojego, e, swojego zespołu w lidze Red, e, w Redboxie.
Tak.
Myślę, że za dobrych pięć sześć lat możecie mnie widzieć e, jako e, kapitan, e, bramkarz, e, trener, prezes i napastnik, więc e, niedługo się zobaczymy.
Czekamy na to. Dziękuję bardzo. No, Gary, tym razem my jesteśmy w drugiej części programu Liga Red Box Gra i od razu muszę zapytać, kontynuując wątek z Rosji. No, grałeś z tym zawodnikiem w Warcie Poznań i, i właśnie w, no jaki dobry kolega, słyszałem tak w kuluarach.
No trochę, trochę lat się już znamy, czy grałem, on grał w piłkę, ja się kopałem, no taka jest prawda, efekty, efekty widać na dzień dzisiejszy.
Mhm. Aha. Znaczy on miał więcej szczęścia może po prostu.
On, on, on jeszcze tam sobie profesjonalnie w tą piłkę gra, Mi pozostało tylko obserwowanie piłki z boku, ale, ale
Mhm. To też jest frapujące, no. Chociaż każdy piłkarz.
no co zrobić, jak to się mówi, życie.
I zaczynamy od poniedziałku już prawdopodobnie ligę halową.
<clears throat> No na pewno ruszamy od poniedziałku.
Mhm.
Oczywiście zapraszamy wszystkich, którzy są zainteresowani. Cały czas przyjmujemy zgłoszenia. Tutaj lista, lista zgłoszeniowa nie jest zamknięta. Coraz więcej tych zespołów się zgłasza. No w poniedziałek na pewno inauguracja. Na pewno, na pewno będzie to widoczne też na antenie tutaj Redbox T V.
Mhm.
Będzie relacja, także ludzie będą, ci, którzy jeszcze nie są przekonani do tego, czy, czy chcą u nas zagrać w lidze, myślę, że po jakimś pierwszym materiale no będą już w stu procentach pewni tego, że chcą w naszej lidze pograć.
Że warto. No w ogóle jeśli chodzi, to jest taka informacja dla, dla drużyn, dla kapitanów. Im szybciej się zapiszecie, tym Gary będzie mógł szybciej zrobić grafik, bo to, to właśnie cała liga od tego zależy. No bo po prostu może być tak, że zapisze się nagle mnóstwo zespołów, a my będziemy musieli jeden termin odpuścić, bo, bo nie będziesz wiedział, jak skomponować tą sytuację. No, to jest istotne bardzo.
No dokładnie. Bardzo, bardzo ważny temat.
Mhm.
Tutaj no rzeczywiście dla mnie bardzo duże ułatwienie i, i jakiś tam komfort, chociaż, chociaż termin bliziutko już jest inauguracji i tak i tak, tak i tak.
Tak. Znaczy, bo mnóstwo drużyn za, zainteresowanie wyraziło, ale przecież nie możesz robić grafiku z zainteresowanych drużyn. No, trzeba się zapisać, tak?
No więc o to chodzi. No tutaj, tutaj wiadomo, że tylko i wyłącznie uwzględniamy w terminarzu drużyny, które, które złożą deklarację i, i no ja będę miał stuprocentową pewność, tak.
Mhm. Deklaracje oczywiście, tak. Mhm.
że te zespoły będą grały w naszej lidze. Dlatego no, apelujemy tutaj do kapitanów, którzy, którzy no, są zainteresowani grą w naszej lidze halowej w Ergo Arenie, Czy telefonicznie, czy, czy mailowo, czy zapraszam do salonu na Traugutta dwadzieścia dziewięć, można składać deklarację i dla mnie to jest podstawa do tego, żeby, żeby taką drużynę uwzględnić w terminarzu na przyszły tydzień.
A my bawimy się, jak widzimy, bawimy się w Galerii sześćdziesiąt trzy, a bawić się będziemy niedaleko, tutaj parę metrów dalej w Cafe Ferber, czternastego grudnia.
No tak, no tutaj też na naszej stronie informowaliśmy, ale, ale przy każdej możliwej okazji powtarzamy tutaj. Zakończenie sezonu jesiennego, podsumowanie sezonu jesiennego odbędzie się w Cafe Ferber czternastego grudnia od godziny osiemnastej. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Myślę, że będzie to zakończenie jedyne w swoim rodzaju i spokojnie mogę powiedzieć, że czegoś takiego jeszcze nie było. Także na pewno każdy, każdy wyjdzie zadowolony. Zapraszamy oczywiście drużyny wszystkie, nie tylko te, które, które zostaną nagrodzone pucharami i dyplomami. Każda drużyna coś, coś, coś zyska i, i coś tam otrzyma. Także, także tutaj oczywiście mówię ze strony Cafe Ferber, takie zapewnienia mamy, więc myślę, że szykuje się fajny, wesoły wieczór.
Tak, i bądźcie z nami. Dziękuję bardzo. I właściwie zawsze wszyscy kogoś pozdrawiają, ja dzisiaj pozdrawiam mamę. Pa, pa.
Pozdrawiamy.